Dzisiaj odświeżymy sobie plastiki Interior Quick Detailerem od Shiny Garage. Ma bardzo ładny zapach coli. Ze dwa strzały na mikrofibrę. O, o, o. Poprzecieramy sobie i dotrzemy.
Tak samo tutaj plastik, widać odcięcie. Zostawił naturalne wykończenie.
Przetrzemy sobie tutaj jeszcze tapicerkę skórzaną. A jeszcze sprawdzimy sobie go jako taki w sumie interior cleaner. W sumie ma bardzo fajną piankę. Dobrze nam się tutaj pieni. Wydajnościowo jest całkiem ok.
Wyczyściłem sobie tutaj tapicerkę skórzaną właśnie skrabem. No i tutaj mikrofibrą.
Jak widzimy, jest tutaj brudny.
Mamy jakieś większe zabrudzenia, no to weźmiemy sobie na skrabiku i fajnie nam to wyjdzie.
Jeszcze gdzieś tam zostało do odparowania z drzwi, ale naprawdę efekt jest bardzo ładny i bardzo lubię tego Interior Quick Detailera. Z tego względu, że naprawdę jest łatwy, szybki i zapach utrzymuje się całkiem długo.